Witajcie. Na dzisiaj przygotowałam dla Was wzór warkocz, który można powiedzieć dosyć łatwo się go dzierga. Nie jest duży, bo na wysokość mamy tylko 12 rzędów, a wygląda naprawdę sympatycznie. Możecie go wykorzystać na wszystkie Wasze projekty robione na dwóch drutach albo na drutach z żyłką, na okrągło, czy na pięciu drutach, jeżeli dziergacie. Zobaczcie, bardzo fajny wzór na przykład na opaskę na głowę, czy na szalik, czy na czapkę, czy nawet na sweterek. Tak wygląda jego prawa strona. Tu są przerobione dwa raporty na wysokość i jeden raport na szerokość. Tak wygląda jego lewa strona. Przejdźmy może do szkicu. Ja dzisiaj będę z Wami dziergała znowu bez drutu pomocniczego, to znaczy będę Wam w trakcie dziergania mówiła, gdzie macie położyć oczka za czy przed robótką na drucie pomocniczym. Jeżeli robicie bez drutu pomocniczego, tak jak ja, to nie ma problemu, ale pomimo tego będę mówiła, co macie robić. Tu mamy zaznaczone oczka na czarno lewe, na niebiesko mamy prawe oczka. Liczba oczek podzielna jest przez 27, plus 3 oczka dla symetrii, plus 2 oczka brzegowe, które nie są zaznaczone. Na wysokość mamy 12 rzędów i jeżeli robicie w okrążeniach, to znaczy na drutach z żyłką, w zamkniętym okręgu, czy na 5 drutach, to nie macie, macie tylko liczbę oczek podzielną przez 27, nie macie tych oczek dla symetrii i nie macie oczek brzegowych. Na wysokość macie również 12 okrążeń. Rzędy, ja mówię teraz o rzędach, to znaczy na dwóch drutach. Rzędy parzyste przerabiacie tak, jak oczka schodzą z drutu, to znaczy tu, gdzie były lewe, one Wam w parzystych rzędach schodzą jako prawe, te, które są prawe, schodzą Wam z drutu jako lewe. Jeżeli robicie w okrążeniach, to te lewe oczka schodzą Wam z drutu jako lewe, tak je robicie, prawe schodzą Wam z drutu jako prawe. Ja dzisiaj będę z Wami robiła jeden raport na szerokość i jeden raport na wysokość. Rozpoczynamy pierwszy rząd, oczko brzegowe zdejmujemy. Następnie mamy 3 oczka lewe.
Kolejne 3 oczka przerabiamy na prawo. I teraz robimy nasz pierwszy warkocz, to znaczy bierzecie 3 oczka na drut pomocniczy i kładziecie je przed robótką. Ten drut pomocniczy kładziecie z tymi trzema oczkami przed robótką. Kolejne 3 oczka, które są na lewym drucie roboczym, przerabiacie pojedynczo na prawo. Następnie te oczka z drutu pomocniczego przenosicie na lewy drut roboczy i również przerabiacie pojedynczo na prawo. Gotowe. 6 oczek prawych i jeszcze raz ten sam warkocz. To znaczy znowu bierzecie 3 oczka na drut pomocniczy i kładziecie je przed robótką. Kolejne 3 oczka, które są na waszym drucie roboczym, przerabiacie na prawo, a następnie te 3 oczka z drutu pomocniczego przenosicie na lewy drut i również przerabiacie na prawo. I u mnie szóste. Następnie mamy 3 oczka prawe i powtarzacie wasze raporty. Po ostatnim raporcie robicie 3 oczka na lewo dla symetrii i oczko brzegowe na lewo. Odwracacie waszą robótkę i robicie drugi rząd czy drugie okrążenie, tak jak oczka schodzą z drutu. Jesteśmy w trzecim rzędzie, brzegowe i 3 lewe. I tu w tym trzecim rzędzie jeden raport składa się z 4 warkoczy, a więc robimy to 4 razy, 3 oczka na drut pomocniczy przed robótką, następne 3 oczka, które są na lewym drucie roboczym, przerabiacie pojedynczo na prawo, a następnie te 3 oczka z drutu pomocniczego przekładacie na lewy drut i również przerabiacie je na prawo. I to jeszcze raz robimy. Zawsze muszę patrzeć, czy ja tyle oczek wzięłam, co potrzebuję. 6, tak. Kładziecie je przed robótką, te 3 oczka, co weźmiecie na drut pomocniczy. Następne oczka przerabiacie na prawo, a potem te z drutu pomocniczego również na prawo.
I to powtarzacie w tym rzędzie 4 razy. 3 oczka przed robótką, 3 na prawo, następnie te z drutu pomocniczego na lewy drut roboczy przekładacie i również przerabiacie je na prawo. I jeszcze raz, ostatni raz w tym raporcie, 3 oczka na drut pomocniczy, zostawiacie je przed robótką, kolejne 3 oczka, które są na lewym drucie roboczym, przerabiacie na prawo, a następnie te oczka z drutu pomocniczego również przerabiacie na prawo. To mi się tutaj rozdwoiło. Ja na moim kanale wstawiłam wideo, ja pokazałam, jak robić te małe warkocze, bo to jest jeszcze mały warkoczyk bez drutu pomocniczego. Więc jeżeli wolicie tak jak ja, to po prostu zobaczcie na kanale, tam znajdziecie takie wideo. Ostatnie 3 oczka przerabiamy na lewo, to są te dla symetrii, i oczko brzegowe. Odwracamy naszą robótkę i jesteśmy w czwartym rzędzie. I czwarty rząd, tak jak wszystkie parzyste rzędy, przerabiamy, jak oczka schodzą z drutu. Rząd piąty. Oczko brzegowe, a następnie 3 oczka przerabiamy na lewo. I znowu mamy 3 prawe. Jak spojrzycie na szkic, to widzicie, że ten piąty rząd jest identyczny jak pierwszy. Znowu bierzemy 3 oczka na drut pomocniczy i kładziemy je przed robótką. Kolejne 3 oczka, które są na lewym drucie roboczym, przerabiacie pojedynczo na prawo, a następnie przenosicie te z drutu pomocniczego na lewy drut roboczy i również przerabiacie pojedynczo na prawo. 6 oczek prawych i jeszcze jeden warkocz. 3 oczka na drut pomocniczy przed robótką. 2, 4, 6.
Te zostawiacie przed robótką. Co chciałabym Wam jeszcze powiedzieć? Słuchajcie, nie zaciągajcie mocno, to znaczy nie dziergajcie za mocno, nie ściągajcie tej wełny, szczególnie w lewej, w parzystych rzędach, żeby Wam się ten wzór po prostu nie ściągał, bo wtedy będzie brzydko wyglądało w tych miejscach, gdzie robicie ten warkocz. Dlatego luźniutko róbcie, nie ściągajcie za mocno. Ostatnie 3 oczka przerabiacie na prawo i powtarzacie wasze raporty. Po ostatnim raporcie robicie 3 oczka dla symetrii na lewo i oczko brzegowe. To był teraz piąty rząd. Odwracacie robótkę i robicie szósty rząd, tak jak oczka schodzą z drutu. Rząd siódmy. Oczko brzegowe, 3 oczka lewe, 9 prawych <clears throat> i dziewiąte. I teraz kolejne 3 oczka z lewego drutu przenosicie na wasz drut pomocniczy, tylko że teraz kładziecie te 3 oczka na tym drucie pomocniczym za robótką. Kolejne 3 oczka na lewym drucie przerabiacie na prawo pojedynczo, a następnie te oczka z drutu pomocniczego przenosicie na lewy drut i również przerabiacie je na prawo. Następnie mamy znowu 9 oczek prawych i powtarzacie wasze raporty. Po ostatnim raporcie robicie 3 oczka na lewo i oczko brzegowe, które i tak przerabiam w lewą stronę. To był teraz siódmy rząd. Dziewiąty rząd, oczko brzegowe i 3 oczka lewe. Tak, trzeci. Następnie mamy 6 oczek prawych. I teraz znowu bierzecie 3 oczka na drut pomocniczy i zostawiacie je za robótką. Kolejne 3 oczka z drutu lewego przerabiacie na prawo, a następnie te oczka z drutu pomocniczego przenosicie na wasz lewy drut roboczy i również je przerabiacie na prawo.
I jeszcze raz to samo. 3 oczka na drut pomocniczy. Zostawiacie ten drut pomocniczy z tymi oczkami za waszą robótką. Kolejne 3 oczka przerabiacie na prawo, a następnie te oczka z drutu pomocniczego również przerabiacie na prawo. Następnie mamy 6 oczek prawych i po tych 6 prawych oczkach powtarzacie wasze raporty. Po ostatnim raporcie robicie dla symetrii 3 oczka na lewo i oczko brzegowe. To był teraz 9. rząd. Odwracacie robótkę i 10. robicie tak, jak oczka schodzą z drutu. 11. rząd, przedostatni, oczko brzegowe, a po nim mamy 3 oczka, które przerabiamy na lewo. Jak spojrzycie na szkic, to widzicie, że 11. rząd jest identyczny jak 7. A więc po tych lewych oczkach robimy 9 oczek na prawo i dziewiąte, 4, 6, 8, 9. A następnie znowu musimy wziąć oczka na drut pomocniczy, 3 i zostawić je znowu za robótką. Kolejne 3 oczka, które macie na lewym drucie, przerabiacie na prawo, oczywiście pojedynczo, a następnie te oczka z drutu pomocniczego przenosicie na wasz lewy drut roboczy i również pojedynczo przerabiacie je na prawo. Następnie mamy 9 oczek prawych. Oj, tu się węzeł jakiś zrobił duży dosyć. Muszę to przerobić. I 3 lewe. Coś z tym muszę zrobić teraz. Tu gdzieś jakiś węzeł był, a więc muszę to obciąć. 3 lewe oczka. Pierwsze, drugie i trzecie. I oczko brzegowe na lewo. Odwracam robótkę i robimy ostatni rząd, 12, tak jak oczka schodzą nam z drutu. Jak zakończycie ten 12 rząd, to znowu zaczynacie od pierwszego. To znaczy Znowu zaczynacie od lewych oczek i później 3 prawe i tak dalej, i tak dalej. Chyba za dużo Wam nie obiecałam, jest to dosyć łatwy wzór, słuchajcie, i można naprawdę go wykorzystać na Wasze jesienno-zimowe projekty. Na przykład na opaskę na głowę bardzo fajnie się nadaje, ale jeżeli będziecie robili opaskę na głowę, popatrzcie, ja może już teraz tu zakończę i Wam już pokażę, co mam na myśli, żebyście zrobili tutaj rancik inaczej. Popatrzcie, jak będziecie robili na przykład opaskę na głowę, to moja propozycja jest taka, że po jednym oczku brzegowym zróbcie sobie na przykład jeszcze jedno brzegowe, albo po prostu róbcie ściegiem francuskim z dwa oczka po brzegowym. To będzie ciut, ciut szersza ta opaska. Wy możecie wtedy skrócić tutaj tą liczbę oczek lewych, na przykład nie robić 3, tylko po 2, jeżeli nie chcecie takiej szerokiej opaski, ale tu proponowałabym Wam zrobić ściegiem francuskim, to znaczy z każdej strony tylko prawe oczka, żeby Wam się ten rancik nie zawijał, jeżeli będziecie robić szalik czy opaskę na głowę. Przy szaliku proponowałabym Wam nawet 3 oczka ściegiem francuskim po brzegowym i 3 przed brzegowym. Bo jak weźmiecie to, zrobicie na opaskę, to opaska zawsze się jeszcze tam na głowie tak ułoży, ale w szaliku będzie Wam się to za mocno ściągało. To wszystko, moi drodzy. Ten szkic, tak jak powiedziałam, możecie sobie na początku tego wideo przerysować. Weźcie sobie na stop to wideo i przerysujcie. Ja mam problemy z Facebookiem i nie mogę naprawdę wysyłać żadnych wiadomości, a już w ogóle o zdjęciach to nie ma mowy, żebym cokolwiek mogła z komputera przesłać. Dlatego moja propozycja, przerysujcie sobie ten szkic, jeżeli Wam się ten wzór podoba. No i możecie zacząć Wasze jesienno-zimowe projekty dziergać. Życzę Wam miłego dnia, zostańcie zdrowi i do usłyszenia w kolejnym moim wideo. Cześć!